Wywołali nas do tablicy, bo było pytanie, czy po tym upiększeniu malkontenci dalej będą narzekać. Ano będą. Zrobiono ładnie, fajnie, że to wygląda. Trawa odbiła, bo deszcze zaczęły padać po tej suszy. Dosadzono pewne rzeczy. Mogli zrobić to od razu, prawda? Pytanie, jak to będzie pielęgnowane? Czy, czy będzie to robione rzetelnie, czy tak jak zwykle? To jest jedna rzecz. A natomiast nam się nie podoba to, że to jest lokalizacja zła. Proszę zobaczyć, kółko można przejechać. Tu wszędzie stoją samochody naokoło, prawda? No nie jest to miejsce na jakiś monument, który ma upamiętnić kogoś znanego, zasłużonego i tak dalej. Poza tym jest to no, miejsce uboczna ulica, prawda? Nie ma tu żadnych tłumów. Zwiedzający tu nie dotrą, turyści też nie, więc ten obelisk będzie się tak kurzył. Myślę, że mieszkańcy, dla których to ma być skwerek rekreacyjny z tych domów, też się zdziwią, jak będą tu jakieś rocznicowe uroczystości. Nie wiem, czy będzie im się to podobało. Nie robi się pod oknami pomników ludziom. Poza tym, no, no zobaczmy, no, jak to wygląda. Jest tak sobie.
A z drugiej strony trzeba zauważyć, że to jest taki naprawdę jedyny w tym miejscu skwerek zieleni.
Mhm.
I pamiętamy na ostatnim tutaj naszej wizycie i dzisiaj możemy to potwierdzić, to nadal jest wyjściem z psami. No dzisiaj też, dzisiaj też spotkaliśmy, tak, no już nie będę mówiła co leżącego na trawnikach.
Wychodek, psi wychodek.
I to obojętnie, czy nawet gdyby to miejsce zostało ogrodzone, pies chodzi, ma swoje miejsca i on, on wraca w to samo miejsce. I tutaj to nadal zostanie parkiem dla psów. Ta lokalizacja naprawdę, no,
Jest to na uboczu, na uboczu. Jest to jakiś mały skwerek, który ma, który ma służyć mieszkańcom. Mają tu usiąść babcie z wnuczkami, dziadkowie zapalić, nawet ktoś czasami pewno jakieś piwo wypije.
młodzież
Nie uważam to za zbrodnię i przestępstwo. Są gorsze, które w tym kraju nie są ścigane, prawda, i karane. I teraz, no jest to nijakie, malutkie. Dlaczego, dlaczego ratusz się tak upiera, żeby, dla, czy już zarezerwowano to miejsce tam przy ratuszu dla, no wiadomo, po co i dla kogo. Być może dla siebie, tak? Tylko nie wiadomo, czym ktoś będzie chciał upamiętniać pewne rzeczy. Byłoby tam, tam jest yy, dużo ludzi, jest to miejsce centralne. Yy, przychodzą, tak jest.
reprezentacyjne, przede wszystkim reprezentacyjne, godne.
Przychodzą turyści, tak? Yy, No nie wiem, czy to chodzi o to, że tam jest przewidziane na coś innego, czy po prostu jest to zwykły urzędniczy upór, bo my wiemy lepiej. Błądzić jest rzeczą ludzką, ale trwać w błędzie jest głupotą. A tu wygląda na to, że ratusz jest gotów wpakować kupę pieniędzy, jak będzie trzeba ogrodzić, a może i pozłocić, nie wiem, posrebrzyć, żeby tylko udowodnić, że ta lokalizacja jest wyjątkowa, wspaniała i cudowna. No tylko po co? No, no nie jest, no nie jest.